Bardzo, bardzo dziękuję. Witam Państwa po przerwie. Podsumowując troszeczkę te wystąpienia, które były, chciałbym podzielić się z Państwem refleksją na temat tego, jakie wnioski z realizacji obu tych projektów wyciągnęliśmy jako Związek Miast Polskich i jakie działania planujemy kontynuować, a jak niektóre z nich nawet rozszerzyć. Tak jak już koledzy mówili, przede wszystkim widzimy dużą potrzebę nie tylko utrzymania tego zakresu informacyjnego, który mamy zgromadzone w monitorze miast, ale przede wszystkim chcemy połączyć funkcjonalność monitora miast i monitora rozwoju lokalnego. Chcemy rozszerzyć zakres danych. Widzimy potrzebę kontynuacji badań. Chcemy podjąć działania, które wspólnie z miastami i lokalnymi przedsiębiorcami, które wzmocnią rozpoznawalność problemu przedsiębiorczości rodzinnej i samych przedsiębiorców rodzinnych. Tutaj w tych wystąpieniach była już o tym mowa, że często jest problem w ogóle z identyfikacją tego partnera, jakim jest przedsiębiorca rodzinny. Często sam przedsiębiorca ma problem z własną identyfikacją jako przedsiębiorcą rodzinnym, a nie, żona mi tylko pomaga, a dzieci tutaj tylko chwilowo, bo zaraz wyjeżdżają na studia. To jest coś, co jest tematem, który się dzieje na naszych oczach, w naszych miastach i chcemy w tym uczestniczyć. Widzimy też potrzebę takich działań, które wzmocnią samoorganizację środowiska, ale przede wszystkim pozycję społeczną przedsiębiorców rodzinnych w naszych miastach. A przedsiębiorca rodzinny to jest bardzo ważny partner, to jest bardzo ważny gracz lokalny, to jest tak naprawdę elita lokalna. A proszę popatrzeć, w ilu naszych miastach przedsiębiorcy rodzinni są odpowiednio reprezentowani w różnych gremiach, które decydują o przyszłości naszych miast. No i na koniec chcemy mówić o tym, że widzimy wyraźną potrzebę wypracowania nowej agendy rozwoju miast w obszarze rozwoju gospodarczego, które uwzględnią potencjał przedsiębiorców, lokalnych przedsiębiorców, przedsiębiorców rodzinnych. To są wnioski, które z tych dwóch projektów wyciągnęliśmy. A teraz jakie działania chcemy podjąć? Przede wszystkim chcemy utrzymać ten cały aparat informacyjny gromadzenia, przetwarzania, badania, analizowania środowiska, w jakim społeczno-ekonomicznego, czyli środowiska, w którym funkcjonują nasze lokalne firmy, w tym firmy rodzinne. No i chcemy bezpośrednio zaangażować się w działania w miasta, które pomogą we wdrożeniu pilotażowym, w przećwiczeniu tych projektów z nowej agendy rozwoju miast opartych na potencjałach wewnętrznych. W jaki sposób to będziemy robić? Przede wszystkim chcemy połączyć monitor miast z monitorem rozwoju lokalnego. Dzisiaj mamy dwa adresy, System Analiz Samorządowych i monitormiast.pl.
na których są troszeczkę odmienne struktury informacyjne. Chcemy zbudować jeden taki hub informacyjny w Związku Miast Polskich, gdzie te dane będą dostępne w jednym portalu i funkcjonalności analityczne obu tych portali będą też jakby skumulowane, co pozwoli na rozszerzenie zakresu analiz, które są możliwe do przeprowadzenia. Ale chcemy też zwiększyć zakres gromadzonych danych i tak jak Andrzej już Sobczyk powiedział, przede wszystkim one mają objąć już cały teren kraju. Chcemy i już takie dane pozyskujemy, rozbudowywać zakres i uszczegółowić strukturę gromadzonych danych. I na koniec to, co już powiedziałem, rozwijać funkcjonalność i możliwości analityczne portalu, do którego dostęp jest otwarty, czyli będą mogli z niego korzystać tak jak dotychczas i specjaliści, i radni na pracach komisji, ale nawet mieszkańcy, którzy zbierają się w swoich organizacjach społecznych, czy też w klasycznych spotkaniach w świetlicach środowiskowych czy radach osiedlowych. Tego typu dane są dostępne poprzez portal i mogą być w debacie wykorzystane, w rozmowie o mieście wykorzystane, co przykłady, które pokazywały szczególnie panie, ale też i pan prezydent, zmieniają kanon w ogóle debaty publicznej. Z naszych wyobrażeń o tym, jak jest w naszym mieście, przechodzimy do rozmowy o tym, jak naprawdę jest w naszym mieście. I to jest chyba wartość dodana, którą my też widzimy i cieszymy się, że mamy w tym swój udział. Chcemy te dane, tak jak powiedziałem, poszerzać, jeżeli chodzi o ich zakres i dane z Poltaxu, ale też dane wprost z KRUS-u i z ZUS-u, czyli tam, gdzie jest prawdziwa informacja o rynku pracy, o dochodach mieszkańców, o tym, jak wygląda struktura rynku pracy pod względem PKD, ale również pod względem wieku, w poszczególnych zawodach też, jak ta struktura rynku pracy wygląda, bo być może niedługo nie będziemy się martwili o przyszłość naszych szkół ze względu na mechanizm finansowania oświaty w Polsce, ale na wiek nauczycieli. Tak. Może warto jakby to zobaczyć wcześniej. Warto też popatrzeć, jak wygląda działalność gospodarcza, nie tylko ogółem, ale również z podziałem na PKD i takie dane już uzyskamy i od roku 19, znaczy w przyszłym roku już na nasz portal zapraszamy, tam będą dane również te historyczne, które pokażą ten rozkład tego i to, co mówił pan prezydent, że być może jeżeli stare firmy nie niosą takich perspektyw rozwojowych, to być może warto startupami zachęcić młodzież do wejścia w nowe sektory gospodarki, tak? Na przykład medycynę, tak, w Zabrzu, a być może inną branżę w innych miastach. Chcemy też doprowadzić do tego, i to doświadczenie COVID-u nam tutaj pokazało, że często dane historyczne Pokazują coś, co niekoniecznie musi być aktualne dzisiaj i za rok. Ale to nie chodzi o to, żebym deprecjonował dane historyczne. One są bardzo ważne, bo pewne tendencje, znaczy stan jest w ogóle ważny i tendencje historyczne, one się przekładają na współczesność i na przyszłość. Natomiast mamy możliwości wykorzystania również poboru danych takich kroczących, dynamicznych. I jak uporamy się z tym pierwszą jakby modyfikacją MRL-u i monitora miast, obiecujemy, że następnym naszym krokiem będzie pozyskiwanie danych kwartalnych, szczególnie w tych obszarach wrażliwych dotyczących finansów, zatrudnienia, dochodów, podatków, rynku pracy. I takie dane są możliwe do pozyskania, więc niestety potrzebujemy na to trochę czasu, trochę środków, pracy naszych ludzi. Dzisiaj pracujemy już praktycznie bardzo, bardzo intensywnie w trzech projektach. Ten sam zestaw ludzi, więc musimy tutaj jakby tę pracę trochę rozłożyć w czasie. No i zaczniemy też generować nie tylko dostęp do tych danych, ale w większym zakresie będziemy wspierali miasta w przeprowadzaniu już analiz sektorowych i obszarowych. Chcemy opracować pewne szablony i automatyczne generowanie raportów, tak żeby te dane były dostępne nie tylko do analizy, ale również z wnioskami. To tyle, jeżeli chodzi o modyfikację i rozwijanie dalej, dalej, dalej portalu, ale bardzo ważną jakby częścią też tego oprzyrządowania Związku Miast Polskich, jeżeli chodzi o tą strukturę badawczą, są badania. Na serwerze Związku Miast Polskich posadowiliśmy ankiety młodzieży, przedsiębiorców i automatyczne online łączenie się z serwerem pozwala szybko taką ankietę wypełnić, a nam wygenerować raport z wyników tego badania. Będziemy to kontynuowali tak, żebyście Państwo mogli powtórzyć badania w swoich miastach, jeżeli będziecie widzieli potrzebę, ale również miasta, które będą chciały przyłączyć się i nawet jak nie uczestniczą w projekcie, prosimy o kontakt. Oczywiście nie w pełnym jakby zakresie, ale będziemy w stanie również, albo będziemy starali się, o tak powiem, wspierać miasta, które nie tylko ze względu na to, że są w jakimś projekcie, ale po prostu miasta członkowskie będą chciały takie badania u siebie przeprowadzić. I to jest coś, co już właściwie jakby zdecydowaliśmy. A zobaczymy, jak sprawnie będziemy z tego w stanie się, z tej deklaracji się wywiązać. No i na koniec kilka słów na temat czegoś, co jest w ogóle jakby ważne, bo to cała analityka, to Państwo już jakby wiecie, też na naszych spotkaniach w miastach to wychodziło. No tak, to są dane, które czasami nawet nas zaskakują. To są dane, które każą nam zmienić myślenie o swoim mieście, a przede wszystkim o rozwoju, tak? No to w takim razie to jakie projekty, tak, jakie działania moglibyśmy podjąć, których dzisiaj nie prowadzimy, które w sposób jeszcze bardziej zdecydowany mogą zwiększyć to, czym zamknąłem poprzednią sesję, że dynamika wzrostu roczna, dynamika wzrostu podatku jakiejś grupy podatników osiągnęła w jednym z tych trzech miast, to była konkretna i to w ciągu 2 lat się taka sytuacja utrzymywała. Zobaczymy, czy COVID to jakby nie zniszczy tego, tak? Na poziomie 40%, tak? W innym 20%, a w tym trzecim 17%. No, proszę Państwa, dzięki temu być może uratujemy finanse publiczne, tak? Dzięki temu być może uzyskamy zupełnie nowe źródło finansowania rozwoju, tak? Nie tylko jak przetrwać, tylko tak naprawdę jak się rozwijać, tak? Jeżeli dzisiaj ta polityka, którą mamy i te zmiany sytuacji społeczno-ekonomicznej doprowadziły do tego, że renciści, emeryci płacą więcej podatków niż przedsiębiorcy, no to chyba trudno spokojnie przejść do porządku dziennego nad tą sytuacją. Więc te projekty to przede wszystkim wokół dwóch takich idei się rodzą. Po pierwsze, zwiększenia przepływów lokalnych finansowych, czyli program Kupuj Lokalnie i działania z tym związane. Czyli jeżeli już jakiś pieniądz do nas trafił, to niech on krąży jak najdłużej u nas, tak? Stwórzmy podaż usług i produktów, ale stymulujmy również popyt lokalnych produktów i usług u naszych mieszkańców, u naszych przedsiębiorców, ale i u nas samych w jednostkach samorządowych. Tak? Kupujmy lokalnie. Druga rzecz, jak już mamy te zwiększone dochody i COVID ich całkiem nie zniszczy, to mam nadzieję, że część tych zwiększonych dochodów nie wszystko pójdzie na konsumpcję, tak? Nie wszystko pójdzie na koszty bieżące, nie wszystko pójdzie na wydatki bieżące, że część będziemy chcieli zainwestować. Twórzmy nową politykę inwestycyjną w polskich miastach, nie politykę inwestycyjną polegającą na sprzedaży swoich kapitałów zewnętrznym inwestorom, ale na stworzeniu możliwości inwestowania w mieście przez własnych mieszkańców. To jest nowe źródło finansowania projektów rozwojowych, ale to jest też coś, co pozwoli zatrzymać mieszkańców w mieście. Jak ktoś zainwestuje w swoje miasto, ktoś w swoim mieście ulokuje kapitał, to on z tego miasta nie wyjedzie. Tak jak te dzieciaki w tych firmach w Andaluzji już dzisiaj wiedzą, że to jest nie tylko ich miejsce pracy, ale to jest ich kapitał, który dostaną po swoich przodkach i który przekażą swoim następcom. Twórzmy kapitał lokalny i politykę inwestycyjną wykorzystującą kapitał lokalny. Jakie konkretnie działania będą prowadzone? Tak jak już mówiłem, integrujemy MRL z monitorem miast, występujemy o dalsze szczegółowe dane z Poltaxu i jesteśmy już właściwie prawie w ich posiadaniu. Bardzo dobrze nam tutaj dzięki współpracy z jednym i drugim ministerstwem, przez moment było to jedno ministerstwo, ta współpraca się układa i zupełnie nowy zakres informacyjny mamy nadzieję Państwu już niedługo przekazać. Zachęcam do obserwowania tego, jak się zmieni portal, to będziemy mieli zupełnie też nowy zakres informacji. Teraz ja odbieram sygnał, że mam jeszcze 2 minuty i się w nim zmieszczę. I Kolejna rzecz to są te działania związane z akcją Kupuj lokalnie i inwestuj lokalnie. Inwestuj lokalnie w dwóch wymiarach. Po pierwsze, inwestujmy w inicjatywy społeczne, a dwa, inwestujmy w to, co nam przyniesie też z powrotem zysk i zwrot z kapitału. Inwestujmy w inicjatywy społeczne, bo jeżeli zainwestujemy w działania społeczne, które dzieją się w naszych miastach wokół nas, to podnosi się jakość naszego życia, podnosi się poziom integracji i kapitał społeczny. A jeżeli zainwestujemy w coś, co daje zwrot z kapitału, to dlaczego mielibyśmy z naszego miasta wyjeżdżać, to dlaczego mielibyśmy szukać innego, lepszego miejsca do życia i do pracy? Szukamy miast, które, i część miast z projektu Rozwój Lokalny już takie deklaracje nam złożyło, które zgodzą się na przeprowadzenie pilotażów i pozwolą nam przygotować pewne rekomendacje co do zmian formalno-prawnych i nowych rozwiązań instytucjonalnych, które będą potrzebne, żeby te projekty można było realizować. I na koniec są już slajdy, które obrazują, dlaczego ważna jest przedsiębiorczość rodzinna, przedsiębiorczość lokalna. To są tylko dwa slajdy pokażę, a resztę już Państwu zostawię. To są dwa slajdy pierwsze, które pokazują przykłady dwóch miast, podobnych miast, które mają podobną liczbę mieszkańców i podobną sumę przychodów. Proszę zobaczyć, najpierw jest Piła. Tutaj największe przychody mają firmy na CIT-cie, głównie zewnętrzne, to są inwestorzy zewnętrzni. I proszę zwrócić uwagę na to, jakie dochody ma miasto. Budżet miasta 345, proszę zapamiętać tą liczbę. I drugie miasto, które ma taką samą liczbę mieszkańców, taką samą łączną kwotę przychodów w mieście. I proszę zobaczyć, tutaj przychody osiągane przez mieszkańców firmy na PIT-cie i firmy na CIT-cie, które też są lokalne. Firmy z Nowego Sącza to są firmy rodzinne, firmy, które już wchodzą w ekspansję światową. I łączna wartość tych przychodów też jest równa, ale proszę zobaczyć, jaka jest kwota dochodu budżetu miasta. Dwukrotnie wyższa niż wcześniej. Firmy zewnętrzne przynoszą miejsca pracy, ale firmy lokalne budują kapitał. Jak budować kapitał? Lizm, przepraszam, jak budować kapitalizm, jeżeli nie budujemy kapitału? A czy można budować kapitalizm, gospodarkę wolnorynkową, w oparciu wyłącznie o miejsca pracy tworzone przez zewnętrznych inwestorów? Chyba nie. Dziękuję bardzo.